Jestem taka głodna. Co? Dziecko głoduje? Nie pozwolę na to. Babcia biegnie na pomoc. Co to za krzyki? To chyba Margot. Muszę natychmiast uratować siostrzyczkę. Okej. Słyszę głodne dziecko. To moja specjalność. Nakarmię każdego. Margot, co się stało? Jestem bardzo głodna. Nakarmimy cię. Jesteście gotowi na pierwsze wyzwanie? Zaczniemy od kanapki. Zróbcie mi taką, żeby mnie zachwycić. To proste. Nie mam sobie równych, to ja wygram. I po co te przechwałki? Trzeba coś wymyślić. Wiem, zrobię Margot najsłodszą kanapkę w jej życiu. Dodam do niej nutellę i garść uwielbianych przez wszystkich marshmallows. Ale to nie wszystko. Nie można zapomnieć o czekoladzie i oczywiście syropie czekoladowym, którego nigdy za wiele. Teraz czas na strzelające cukierki. I drugi kawałek chleba na wierzch. Zobaczcie, jakie to piękne! Mija, to jakaś bomba kaloryczna. Ja zamierzam zrobić bardzo sycącą kanapkę dla mojej wnuczki. Na pewno będą w niej ser i szynka. A żeby była jeszcze smaczniejsza, podgrzeję ją na patelni. O, ale apetycznie. Aż mi ślinka cieknie. Co wy wiecie o prawdziwych kanapkach? Pomysł z podgrzewaniem jest dobry. Ale trzeba podrumienić pieczywo, a nie całą kanapkę. Potem trzeba dodać jak najwięcej warzyw. I czas na sekretny składnik. Ślimaczki. Ślimaki to obrzydliwe, kto lubi takie coś? Nic nie rozumiesz, babciu. To prawdziwy przysmak. Ślimaki obsmażamy i kładziemy na chlebie. Teraz ser pleśniowy. Wiecie, że to jest jeden z najdroższych serów na świecie? Dlaczego taki drogi ser tak śmierdzi? To jakiś koszmar. Niedobrze mi. Babciu, uspokój się, już dobrze.
Oh.
Nigdy wcześniej nie widziałem takiej reakcji na ser. To przezabawne. Okej, moja kanapka też jest gotowa. Jak pachnie. Babciu, wstawaj, czas poczęstować Margot naszymi kanapkami. Ciekawe, co jest w środku tej kanapki. Co to, ślimaki? Blej, śmierdzący ser? Nie ruszę tego. O wiele bardziej podoba mi się ta kanapka. O, jaka pyszna. Okej, mam jeszcze jedną. Spróbuję. Ojej, jaka dobra. Ta kanapka też jest super. Tylko wyliczanka pomoże wyłonić zwycięzcę. Babciu, gratuluję, twoja kanapka wygrywa. A nie mówiłam?
W nowej rundzie musicie przygotować moją ulubioną sałatkę Cezar. Robi się!
Okay.
Co to w ogóle jest? To bardzo proste. Wystarczy pokroić warzywa na kawałki. Mija, uspokój się, z nożem trzeba się obchodzić bardzo ostrożnie. Spójrz. Widzisz? A teraz wszyściutko układam na talerzyku. Dodaję też kurczaka oczywiście. O tak. A, rozumiem. W rzeczywistości to o wiele bardziej skomplikowane. Biorę rukolę i wsypuję ją do blendera. Dodaję wodę i włączam. O tak. Co on robi? Robię coś bardzo smacznego. Do powstałej masy należy dodać coś w stylu żelatyny, a następnie wymieszać na małym ogniu. Teraz rozlewam płyn do foremek. Czas pokroić kurczaka na równiutkie kwadraciki. Dodajemy jeszcze sera i grzanki. No to jest piękne. Myślę, że Margo spodoba się mój pomysł. Babciu, co ty robisz? Nacieram ser. Ja też już przystępuję do robienia sałatki. Ostrożnie. Dobrze, dobrze, będę ostrożnie kroić warzywka. Boże, jakie to nudne. Muszę pokroić to szybciej. Tak trudno trafić do tej młodzieży. Oj, co ja zrobiłam? Wygląda fatalnie. Dobrze, że mam plan awaryjny. Biorę gumę Hubę Bubę i dzielę ją na małe kawałki. A teraz potrzebuję żelkowych oczu. Babciu, co ty na to? To okropne, nie strasz mnie, bo dostanę zawału. W mojej słodkiej sałatce znajdą się też pianki marshmallows. No i co to byłaby za sałatka bez robaczków? Gotowe. Margo, nadszedł czas, abyś zdecydowała, kto wygra. Ojej, co to za zielone cukierki? Ciekawe. Fu, to jakaś trawa. Boże, ohyda. O, ta sałatka wygląda fajnie.
Okay.
Smakuje całkiem nieźle. Wow. A to jest najpiękniejsza sałatka na świecie. I najsmaczniejsza. Mia, wygrałaś. Hurra, wiedziałam, że mój słodki Cezar podbije twoje serce. Tym razem zadanie jest proste. Chcę smażone jajka.
Łatwizna. Robi się. O, zaraz nauczę się smażyć jajka.
Oh.
No to zaczynamy. Najpierw trzeba wlać trochę oleju na patelnię. Dobrze, babciu, daj mi olej. Dlaczego nie leci? Ej! Ups, chyba troszkę przesadziłam. I co ty będziesz robić z taką rzeką oleju? Pora wbić jajko. Ja też wbiję. Właśnie tak, patrz. Tadam! Oj, no prawie idealnie. A ja mam zamiar zrobić coś znacznie bardziej interesującego niż nudne smażone jajka. Wleję śmietankę do głębokiej patelni, a następnie dodam do niej skórkę z pomarańczy. Właśnie tak. Teraz trzeba wsypać agar i wszystko dobrze wymieszać. Pozostawiam całość na ogniu do momentu, aż mieszanka osiągnie temperaturę około 70 stopni.
Yeah!
Dobra? Teraz można uformować jajko. Żeby było bardziej realistyczne, umieszczę danie na patelni. Żółtkiem będzie brzoskwinia z puszki. Bellissimo! Mija, zamknij buzię, jak to wygląda? Oj, coś ci się pali! Ojej, co za porażka, zapomniałam o moim jajku. Wygląda okropnie. Rzeczywiście, nie to co moje jajko. Wygląda niesamowicie apetycznie. Margo, czas wyłonić zwycięzcę. No w końcu. Babciu, twoja jajecznica jest naprawdę pyszna. A co to za potworek? Nie, nawet nie spróbuję. O, trzeci kandydat wygląda naprawdę dobrze. Słodkie jajka. Takich to ja nigdy nie jadłam. Ale dobre. Szefie, gratuluję wygranej. To było łatwe.
No.
Ja wygrałam? Nie ja.
Hey!
A teraz chcę pączka. Zróbcie go dla mnie. Pewnie. Dobrze, wnuczko. Uwielbiam pączki, ale nie mam pojęcia, jak się je robi. Trzeba zacząć od ciasta. Wykrajam z niego pączki i smażę na patelni. Najpierw dodam sporo oleju. Jaki ten wałek jest niewygodny. O, są nawet foremki na pączki. Super. Mija, uspokój się. Dobrze, czas rozgrzać olej.
No i można wrzucać pączki. Dam kuchenkę na pełną moc. Co tam było dalej? A, muszę zrobić w nim dziurkę. Aj! Olej pryska na wszystkie strony! Ręce, Mija, co ty wyprawiasz? Sama nie wiem, próbuję obronić się przed tym olejem. To jakieś szaleństwo. Trzeba jak najszybciej wyłączyć ogień.
What?
Kurczę, wszystko zepsułam. O nie, bo jesteś nieostrożna. Ojej, chyba tylko ja umiem tu gotować. No cóż, moje pączki są prawie zrobione. Pozostało tylko dodać pyszne nadzienie i polewę. Przekrajam pączka na pół, robię wgłębienie i dodaję syrop. Następnie przykrywam pączka odciętą częścią i zanurzam go w polewie. Właśnie w ten sposób. Będzie jeszcze lepiej, bo obsypię pączka słodką posypką. Serduszka będą idealne. No i co, rewelacja!
Awesome!
Moje pączki też są już prawie gotowe. Ale polewa i syrop w środku to zdecydowanie za słodko. Lepiej po prostu posypać pączki cukrem pudrem. Cudowne. Ale apetyczne. To dla Margot. Ser? Wiem, wpadłam na pomysł, jak wykusić konkurentów mimo początkowej porażki. Roztapiam ser i wkładam go do foremek. A teraz rozgniatam Cheetosy na miazgę. Co ona wyprawia? Gotowe. Patrzcie, co wymyśliłam. Teraz obtoczę serowe pączki w posypce. Myślę, że wygląda rewelacyjnie. Zawijam w folię i hop na patelnię. Voila! Mój autorski pączek gotowy. Margot, czas wybrać zwycięzcę. Jakie piękne! I przepyszne! Niesamowicie słodki i kolorowy pączek, szefie kuchni. Ojej, babciu, uwielbiam twoje pączki z cukrem pudrem.
Okay.
Co to takiego? Wygląda fajnie. O rety, jakie ostre! Nie, to nie mój gust. Szefie Mike, tym razem znowu wygrywasz. Starałem się, dziękuję.
Babciu, pobudka! Mała już wymyśliła, co chce zjeść. Nie ma sprawy. Babciu, ocknij się, trzeba działać. Wiem, co robić. Babcia i szefowa kuchni zagniotły ciasto tak szybko, że nawet nikt nie zauważył. I już smażą pankejki. Wygląda pysznie, ale ja zrobię lepiej. Patrzcie, co tu mam. Dodam do ciasta barwnik spożywczy. Placuszki będą w różnych kolorach. O, Andy postanowił przyrządzić coś specjalnego. Spójrzcie na te piękne kolory. A teraz zrobi z nich tęczę. Dodam jeszcze pianek na wierzch i kolorową posypkę. Jesteś taki roztrzepany, Andy. Do pancake'ów najlepiej pasuje syrop klonowy i masełko. To prosty, ale wypróbowany przepis babci. Pankejki z syropem klonowym. To już nikogo nie dziwi. Oto porcja pankejków od profesjonalistki. Podam je z jajkiem w koszulce. Gotujesz wodę w rondlu i wbijasz jajko prosto do wody. A póki będzie się gotować, wezmę plasterki szynki i trochę zieleniny. Ułożę je ładnie pomiędzy placuszkami. Jajko gotowe. Położę je na wierzchu. Ładnie, smacznie i bardzo zdrowo. Nadszedł czas, aby mała dziewczynka oceniła wysiłki uczestników wyzwania. Czyje pankejki spodobają jej się najbardziej? Placuszki Andy'ego były pyszne. A teraz porcja od babci. Pankejki dość zwyczajne, ale też bardzo smaczne. A pankejki szefowej kuchni wyglądają niecodziennie. Jednak surowe żółtko jest dla małej obrzydliwe. Zwycięzcą tej rundy są tęczowe pankejki Andy'ego. Hurra, wygrałem! Pozwól, że ci tu poprawię. Proszę mnie tu nie ciągnąć. Uwaga wszyscy, mała chce zjeść soczystego steka. Nie ma sprawy. Babcia da radę. Jesteś pewna? Jasne.
Okay.
Ja też dam radę. Okej, biorę i smażę, nic skomplikowanego. Jak można smażyć stek bez oleju? Trzeba dobrze natłuścić patelnię grillową. Tak? To ja dobrze natłuszczę. Andy, nie powinieneś dodawać tak dużo oleju. Oczywiście lepiej lać go na patelnię, a nie dookoła. Teraz wrzucam na patelnię kawałek mięsa i smażę. O rety, to dopiero! A robi wrażenie, prawda? Jeszcze jak, ale ja też tak umiem. Na pewno, Andy, tylko żebyś trafił tam, gdzie trzeba. Trafiłem! Ach, ta młodzież. Patrz i ucz się, mój stek jest prawie gotowy. Idealny, medium rare. Teraz można go posolić. Niezły rzut. Też mi coś.
Hey.
Babciu, zobacz, ja też zaraz podrzucę, jak prawdziwy kucharz. Oj!
No!
O nie, spadł mi na podłogę. Tak, teraz jest nie tylko surowy, ale i brudny. Porażka, ale może nikt nie zauważy. Żartujesz? Nie można podawać takiego dania.
Okay.
Wiem, co robić. Zaleję to keczupem. On przykryje to, co trzeba. Jestem geniuszem.
Awesome!
Jak pięknie pachnie. Dziękuję, mój stek jest idealny. Muszę tylko dodać gałązkę rozmarynu i gotowe. To ma być dekoracja? Ja mam coś lepszego. Wow! Mia zna sekret słynnego złotego steku Nurseta Gyokcze. To będzie stek jak w najdroższej restauracji. Ojej, a to tak można było? Gotowe. Można podawać. Smacznego! No w końcu można spróbować dania. Ta góra keczupu nie wygląda apetycznie. Spójrzcie na to, tu są jakieś włosy i brud. To obrzydliwe. A oto i złoty stek. Ciekawe, czy posmakuje małej. Smaczny, ale bez szału. Ale stek babci pachnie przepysznie. I przypadł do gustu dziewczynce. Prosty, klasyczny, ale za to jaki smak. Babcia wygrała, hurra! Nadszedł czas na deser. A mała chce zjeść jakieś fajne lody. Znam pewien przepis. Lody? Zrobi się. To nic trudnego.
Oh.
Zaraz, zaraz, jak tam było w tym przepisie? Aha, trzeba posiekać na małe kawałki. Posiekać? No dobra, zrobię to naprawdę szybko. Ale fajnie. Ekstra. Ej, ostrożniej, młody człowieku, nie rozrzucaj jedzenia. Poniosło mnie. Przepraszam, babciu. Tak to jest, gdy amatorzy biorą się za gotowanie. Tymczasem ja mam już wszystko gotowe, pozostaje tylko wykończyć to ładnym podaniem. Lody udekoruję skórką z cytryny, kwaśny smak idealnie skomponuje się ze słodyczą lodów. A gwoździem programu będzie dym z suchego lodu. Tak właśnie podają lody w najlepszych restauracjach. Voila!
Oh my god.
Spójrz na to, to niewiarygodne!
Awesome!
Brawo! Babcia też już wszystko zrobiła. Muszę tylko pokroić lody na kwadraciki i włożyć je do miseczki. Całość udekoruję syropem czekoladowym. Ja też już prawie skończyłem. Zwinę lody w rulonik i włożę do miseczki. Udekoruję jeszcze bitą śmietaną. Uwielbiam ją. A teraz posypię wszystko tęczowymi skittlesami. Chrupiąca rurka, kilka ciasteczek Oreo. O, babciu, pożyczysz trochę? No pewnie. Dziękuję, a teraz poleję to wszystko syropem. Ile cukru. Super, co? Zobaczymy, które lody posmakują dziewczynce. Fantazyjne podanie od szefowej kuchni zachwyciło dziewczynkę. Czas spróbować.
Ojej, skórka z cytryny jest zbyt kwaśna. Nie ma ochoty na dalszą degustację.
Hmm?
Ale kawałki lodów w syropie czekoladowym wyglądają apetycznie. Niestety smakują średnio. A na koniec kolorowe lody od brata.
Yummy.
Wyglądają niesamowicie.
Mmm.
Bita śmietana, rurka Skittlesy. I oto wygrany. Wiedziałem, wiedziałem, babciu, przytul mnie. Kosi, kosi łapci, pojedziemy do babci. Nie czas na relaks, kontynuujmy nasz konkurs kulinarny. O, babciu, czy ty jesteś z Francji? Wiesz, jak robi się croissany? Spokojnie, babcia ma swój sprawdzony sklepik z rogalikami. Trzeba je tylko włożyć do piekarnika i poczekać, aż się zarumienią. O, ja też tak mogę zrobić. Jeden, drugi i do piekarnika. Brawo ja! Dobra robota, wnuczku. Nie toleruję mrożonego ciasta. Fu. Przy okazji nasza szefowa kuchni Mia pracowała w najlepszych restauracjach w Paryżu i zna najstarszy przepis na francuskie rogaliki. Wszyscy królowie Francji jedli croissany z tego właśnie przepisu. Dlatego na dziewczynkę czeka więc prawdziwie królewski deser. Brat Andy i babcia obserwują z podziwem, jak szefowa kuchni przystępuje do pracy. Wow! A teraz czekamy. Kurczę, mi się to tak nie uda. Ale mam pomysł. Do rogalików dodam nutellę, to pewniak. Mój ulubiony krem czekoladowy z orzechami. Co ty wyprawiasz? Czas wyciągać rogaliki. Jakie piękne, rumiane. Andy, o nie, pali się! O, tylko nie to! Brat tak się zajął nutellą, że jego rogaliki się zwęgliły. Co on teraz zrobi? Pachną spalenizną, no nie ma szans. Nie martw się, wnusiu, i tak świetnie sobie poradziłeś. A ja zajmę się podaniem. Zgrabne nacięcie i można napełnić środek domowym kremem. Dodam truskawki i posypię cukrem pudrem. Voila! Gotowe. Można próbować. Spalone rogaliki od brata wyglądają okropnie. Nie zamierza ich degustować. Rogaliki babci są wspaniałe, słodkie i takie pyszne. Małej bardzo smakowały. Ojej, truskawki, słodka śmietanka i pyszne ciasto zrobione według królewskiej receptury. Bez wątpienia rogaliki szefowej kuchni zajmują pierwsze miejsce.
Mmm.
Dziękuję. Podobał Ci się ten challenge? W takim razie jak najszybciej zasubskrybuj kanał BaRaDa. Czeka na Ciebie jeszcze wiele ciekawych zadań.